魔法使いのおばあさんは、足の生 えるお薬の代金として、誰よりも 美しい お姫様の声を要 求しました。
Mała syrenka. W zamian za magiczny specyfik, który mógł zamienić jej rybi ogon w ludzkie nogi, stara wiedźma zażądała od księżniczki jej pięknego głosu, którego wspaniały dźwięk nie miał sobie równych.
そして、魔法使いのおばあ さんに小さな舌を切り取 られた人魚のお姫 様は、声が出なくなってしまいました。
Stara wiedźma odcięła księżniczce język, pozbawiając ją tego niezwykłego skarbu. Seria oparta na grze Devil May Cry firmy Capcom stworzonej na konsolę PlayStation jeden. Misja sześć. Królowa Roka. Kto tam?
Kim jesteś?
しかしよ うダンテ、お前 んとこは 来るたびに借金が増えてるな。
Za każdym razem, gdy tu przychodzę, twoje długi są wyższe.
しょうがねえだろ。
Nic na to nie poradzę.
どいつもこいつもギャラの代わり に請求書 ばっか 置いていきやがるんでな。
Każdy zamiast gotówki wręcza mi rachunki.
ねえ、ダンテいる？
Dante, jesteś?
また寝てる。
Znowu śpi.
まったく、いい大人が 寝てるかピ ザ 食べてるかの どっち かなん だから。
Rany. Niby taki dorosły, a potrafi tylko spać i jeść pizzę.
どうしたのこれ。
Co się z tym stało?
なんとかしろよ。
Napraw to.
無茶言うな。大体お前は乱暴にしすぎる。
Żartujesz? Nie potrafię skorygować poziomu twojej brutalności.
物の扱い ってのがなってねえんだよ。機械でも女でもな。
Nie potrafisz obchodzić się ani z
どうか。
うるせ えよ。
przedmiotami, ani z kobietami.
何にしてもこれは部品が手に 入らないとダメだな。
Właśnie. Palcie gumy. Nie dam rady tego naprawić bez części.
もしくは新しいのをどうにかして手 に入れるか。
Prościej będzie zdobyć nową.
だ けどな、こういうの高いんだよな。
Ale takie stare szafy grające sporo kosztują.
ヴィンテージってやつ。
Te maszyny mają wielu miłośników.
こう いう骨董品を欲しがる物好きは結構いるんだよ。
ねえダンテ、なんでこ のレコード だけ飾ってあるの？
Dante, dlaczego tę płytę trzymasz za szybą?
最高 に 生かしたアルバム だったが、擦り切れちまったな。
Bo jest zbyt dobra i bardzo zużyta.
捨てるのも 惜しいんで飾 って 生かした。
To cenny egzemplarz, więc go zabezpieczyłem.
お気に入りだったな らもう一 回買えばいいのに。
Przecież możesz kupić jeszcze jedną, jeśli tak bardzo ci na niej zależy.
見りゃわかるだろう。歌詞も曲 名もわから ねえぞ。
Przyjrzyj się jej uważnie, nie ma na niej informacji ani o tytule utworu, ani o wykonawcy.
も ともと はこのジュ ークボックスの中に入ってた一枚なん だよ。
To po prostu jedna z płyt, jaka była w tej szafie grającej.
ダメだ。
Nic z tego.
これは買い直した 方が早いって ダンテ。
Jeśli ma działać, trzeba kupić nową.
そんな金あ るかよ。
Nie mam na to forsy.
だろうな。
Jasne.
しゃあない。悪 魔絡みじゃねえからって。
Pomyślałem, że można by dać tę maszynę komuś, kto potrafi ją docenić.
何の話だ。
O czym ty mówisz?
これはもちろん 仕事の話さ。
O nowym zleceniu. Na przedmieściach znajduje się pewien opuszczony budynek.
北の方に 廃墟になっちまった建物があってな。
Odkryto w nim ukryte pomieszczenie, o którym nikt wcześniej nie wiedział.
そ れまで知られていなかった隠し部屋が発見されたんだよ。そいつがう まいこと密閉 状態だったらし くて、中の保存が良くてな。
Pokój był szczelnie zamknięty, więc przechowywane w nim rzeczy są w doskonałym stanie.
大量のレコードが未使用状態で奇跡的に残されていた。
Co dziwniejsze, całe pomieszczenie wypełniono gigantyczną kolekcją nieużywanych płyt.
こいつを嗅ぎつけたトレジャーハンターどもが護衛を依 頼してきたっ て わけだ。
Łowcy takich okazji, gdy tylko zwietrzyli ogrom odkrycia, poprosili nas o ochronę.
ダンテさん、引き受けても ら って感謝します。
Bardzo się cieszymy, panie Dante, że przyjął pan nasze zlecenie.
あなたのような腕利きに護衛してもら えれば、こ っちも安心です。
Świadomość, że tego wszystkiego strzeże ktoś taki jak pan, uspokaja nas.
我々は宝探しが専 門ですからね。
Jesteśmy znawcami rzadkich przedmiotów, ale kiepscy z nas wojownicy.
戦 うのはどうも苦手で。
宝 探し、これが？
Są aż tak cenne?
もちろん、あな たも それだけの価 値 があると思ったから引き受けたんじゃないんですか？
Oczywiście. Inaczej byśmy się nie zwracali do pana o pomoc.
アンティークというのは、大 金を払って でも欲しがる人が 多いんです。
Mnóstwo ludzi ceni sobie stare, unikalne rzeczy i jest w stanie sporo za nie zapłacić.
場 合によっては持ち主を殺してでもね。
Niektórzy nawet są w stanie posunąć się do zbrodni, aby je zdobyć.
熱 心なファンが いた。
To się nazywa kochać swoje hobby.
でも、どうにもこう、辛気臭くていけねえや。
Tim, to miejsce ma zbyt przygnębiający klimat.
なんかか けてくれよ。
そうだな。
Puść jakąś muzykę.
そいつは？
Co to?
え？
Co?
ああ、これですか。
To. To wyjątkowa płyta.
こい つは特別でしてね。
Legendarna królowa rocka.
伝説のロッククイーン、エレナ・ヒューストン。
Elena Houston.
これは本当 の本物。
To naprawdę mocna rzecz.
何より も純粋 な彼女 の魂が詰まった一枚です。
Ta muzyka to śpiew jej duszy.
そいつをリク エストしても いいかな。
Chciałbym posłuchać tej płyty.
そうですね。
Oczywiście.
たまにはいいでしょう。
Z przyjemnością. Słyszę.
聞こえる。
Słyszę.
あれは、
To jest moja wspaniała.
あたしの。
いいな。頭の芯まで ガツンと。
Trafia prosto do duszy.
ええ、荒削りですがいい声です。
Tak. Drapieżna i jednocześnie delikatna.
曲も歌詞も彼女がストリート時 代から書き溜めていたものでしてね。
Swoje pierwsze kompozycje prezentowała śpiewając na ulicach.
詳しいな。
Wierzę na słowo.
ええ、まあ。
No cóż.
仕事の時間だな。
Czas trochę popracować.
おっと、そ れはそのままで。
Nie wyłączaj muzyki.
パーティーには 音楽が必要だ。
Dobra impreza nie może się bez niej obejść.
Tim.
エレナ。
Elena.
逃げた。
Odeszła.
ありがとう。
Dziękuję.
間違いない。
Jestem tego pewny.
あれはエレナだ。
To była Elena.
エレナと私は もともと幼馴染なんです。
Znamy się od dziecka.
地味で何の取 り柄もない 私とは違い、彼女には歌 の才能がありました。
W przeciwieństwie do mnie posiadała prawdziwy talent. Jej śpiew miał magiczną siłę przyciągającą ludzi.
何と言いますか、彼女 の歌声には人を 引きつける不思議な魅力があったんです。
Byłem jednym z takich ludzi zauroczonych jej talentem. Pragnąłem, aby jej głos usłyszeli wszyscy.
かくいう私も彼女の歌声に魅せられた一人で、どうしても彼 女の歌を多く の人たちに聴いてもらいたかったんです。
Aby każdy mógł zaznać tej magii.
一人でも多くの人に。最初はギター一つでしたが、そのうちメンバーも集まり、路上ライブができ るくらいになりました。
Na początku miała tylko gitarę. Wkrótce potem powstał zespół i razem rozpoczęli pierwsze uliczne występy.
そしてエレナの歌声 は次 第 に街中の人々の知 るところとなっていったんです。
Głos Eleny szybko stał się znany w całym mieście.
その頃の私はというと、慣れ ないスーツにネクタイで営業 回りの日。
Załatwiałem interesy, chodząc w niedopasowanych garniturach i nosząc kiepskie krawaty.
しかし、何 の 後ろ盾も な い我々にとって、レコード一枚出すのですら、夢のまた夢でした。
Jednak bez sponsorów nie było co marzyć o nagraniu choćby jednego kawałka.
今日の ステ ージ、楽しみにし てますよ、エレナ・ヒューストンさん。
Nie mogę się doczekać na twój dzisiejszy występ, Eleno.
いつまでこんな こと続けなき ゃならないのよ。
Jak długo jeszcze będę musiała się tak poniżać?
焦ってもしょうがない だろ。
Musisz być cierpliwa.
今は何でもやってコツコツとファン を増やしていくんだよ。
Wielką popularność zdobywa się powoli.
コツコツ コツコツって。
Powoli, powoli. Ciągle tylko to słyszę.
あなたはいつもそう。ビジネス、売り上げ、知名度、もう嫌。
Pieniądze, sprzedaż, popularność. Mam tego dość.
落ち着けよ。
Uspokój się.
次はもっと大きなホ ールで。
Następnym razem zorganizuję ci większą salę.
次 次って、これでもう何回目よ。
Następnym. Ciągle tylko obiecujesz.
私、もう嫌。
Mam tego dość.
私は、もっともっと大勢の人を 私の歌で酔わせたいの。
Chcę, aby jak najwięcej ludzi słuchało mojego śpiewu. To wszystko.
それだけ。それ以外は どうでもい いの。
Nic więcej mnie nie interesuje.
どうしてそれがわ からないの。
Dlaczego nie potrafisz tego zrozumieć?
エレナ。そして、お互いの苦 労が実ったのか、な んとかメジャー デビューがかか って徐々に仕 事が増え、念願のファーストアルバムが発売されると 人気も出始めました。
Od tego momentu, dzięki ciężkiej pracy całego zespołu, nasza kariera zaczęła nabierać tempa. Zgodnie z oczekiwaniami, nasz pierwszy album okazał się przebojem.
ところが、彼女 の歌声 を聞いたファンたちに 異変が起こったんです。
Jednak coś dziwnego działo się z fanami słuchającymi jej śpiewu.
異変？
Dziwnego?
興奮した挙句 に次々と自殺す る者や、コンサートのチケットのために殺し合いまで始まってしまった。
Zdawali się nad sobą nie panować i popełniali coraz więcej przestępstw. Posuwali się nawet do morderstw, by zdobyć bilety na koncert.
そして、エレ ナ自 身も変わっていた。
Elena również zaczęła się zmieniać.
エレナの歌声 に酔いしれたファンたちが熱狂す ればするほど、彼女は私から離れていったんです。
Im więcej jej fanów popadało w szaleństwo, tym bardziej odsuwała się ode mnie.
そして、
I wtedy Elena.
私は、
Co?
何なの？
Co się dzieje?
あら、何か不満なの。
Czyżbyś nie była szczęśliwa?
あなた誰？
Kim jesteś?
みんな一体どうしちゃったの？
Co im się stało?
あ なたの望んだ通り。
Stało się zgodnie z twoim życzeniem.
客をどこまでも魅了して離さ ない声、悪魔のごとき美声。
Otrzymałaś zniewalający głos, któremu nie sposób się oprzeć. Tego właśnie chciałaś, prawda?
そう望んだでしょ。それをあなた は手に。
Twoje prośby zostały wysłuchane.
それだけのことよ。
Teraz go masz.
うん。
Niemożliwe.
何かを手 に入れた いと思うなら、何か を引き換えにしなくて。
Lecz jeśli chcesz coś dostać, musisz dać coś w zamian. Takie są zasady.
それが代償ってものよ。
Ty jesteś mną, a ja tobą.
あなたは私、私はあなた。
Nasze ciała i dusze stały się jednością.
一 心 同体よ。
これでエレナ。
Chcesz tym zwabić Elenę?
ええ。
Tak.
私の想像が正 しければ、彼女はこのレコードを 探して、自分の歌を。
Przypuszczam, że szuka tego nagrania. Szuka swoich piosenek.
彼女を どうしますか、デビルハンター、ダンテ。
Co zamierzasz z nią zrobić, łowco demonów?
あんたの知ってるエ レナ・ヒューストンは もういない。
Elena Houston, którą znałeś, już nie istnieje.
見たろ。
Sam widziałeś.
あれは、悪魔。
Teraz jest demonem.
そうですね。
Tak, to prawda.
レクイエムには少々騒がしい。
Ostry kawałek jak na pieśń pożegnalną.
私の声、
Mój głos.
私の歌。
Moja piosenka.
あなたの歌を取り戻 すんでしょ。
Chcesz je odzyskać, prawda?
ならば邪 魔者は殺さないと。
W takim razie będziesz musiała zabić tych, którzy stoją ci na drodze.
大 事な大 事な歌のためには殺さない。
Jesteś w stanie to zrobić, prawda?
ね。
それは、
To przecież...
さあ、殺しましょう。
A zatem zabijmy go.
さあ、潰しましょう。
Rozerwijmy na strzępy.
あなたの何よりも大事 な歌は。
Nasze piosenki są ważniejsze niż wszystko inne.
して殺して殺 して、それから 殺しましょう。
Zabijmy go, zabijmy, musimy go zabić.
あな た そう言ったわよね。
Dobrze o tym wiesz.
歌のた め なら何だって 捧げられる。
Jesteśmy w stanie poświęcić wszystko dla śpiewania.
私の
Poświęcić wszystko dla śpiewania.
そう。
Właśnie.
私の歌殺しましょう。
Zabijmy go dla naszej muzyki.
素敵、素敵よ、最高。
Wspaniale.
ロッククイーン、エ レナ・ヒューストン。
Cudownie, królowo rocka Eleno Houston.
Eleno.
やめろ。や めてくれ。
Przestań, proszę.
君の声は、
Twój głos.
君の歌は、
Twój śpiew.
こんなこ とのためにあったんじゃ ないはずだ。
Nie powinien służyć czemuś takiemu.
頼むよ、エレナ。
Proszę, Eleno. Przestań.
もう。
Przestań. Eleno. Pożałujesz tego.
エレナ。
Eleno.
エレナ。エレナ。お願いだ。
Błagam cię, Eleno, otwórz oczy.
目 を覚ましておく れ、エレナ。エレナ。すぐに医者を呼ぶから頑張るな。
Trzymaj się, zaraz wezwę lekarza.
レコー
Nagranie.
なんだい？
Co mówisz, Eleno?
ド。あ なただったのね。
Ta płyta.
あたしの、
Cały czas ją miałeś, prawda?
まだ、持っててくれたの。
Tim.
当たりだろう。
Oczywiście.
あれは、
To przecież twoja najpiękniejsza piosenka.
もう一
Chciałabym raz jeszcze móc spróbować z tobą.
度、あな
Eleno.
女王の魂。
Dla uczczenia pamięci prawdziwej królowej. Wersja polska Paweł mister Jedi Musiałowski. Współpraca Małgorzata Selika-Gajderowicz.
Don't look back. Don't regret. Time's falling out of these hands. I let you leave me.
もしも 願いが叶うな らどうする？
Gdybyś mógł wypowiedzieć życzenie, czego byś sobie życzył?
大金をせしめる。
Wielkich pieniędzy?
それとも 惚れた 女をものにするか。
Czy też zdobycia kobiety, którą kochasz?
何でも願うのは勝手だが、願 いを叶えるには、それ相応の対価がいるってのが相場でね。
Możesz zażądać wszystkiego, ale pamiętaj też, że wszystko ma swoją cenę. A każda sytuacja ma swoje jasne i ciemne strony.
うま い話に は裏が あるってことさ。せ いぜい気をつけな。
Bądź więc ostrożny. Misja siedem. Spełnione marzenia.